Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Kochani moi, to ostatni dzień naszych rekolekcji. Zawsze w ostatni dzień rekolekcji mówi się najważniejsze treści, żeby zostały zapamiętane w sposób szczególny. I nie mam wątpliwości, kochani, że obecnie trzęsie się ziemia w Bożym Kościele katolickim, a jest to związane z Eucharystią. Nie ma wątpliwości, kochani, że Bóg, zanim dopuści pewne wydarzenia, to przygotowuje Kościół na odpowiednie przyjęcie tego wydarzenia. Z reguły zanim coś stanie się, Bóg wysyła znak, wysyła proroka, aby przywrócił porządek Boży, aby przywrócił wiarę.